Jak zwykle w przypadku rządu Tuska, niech ktoś inny to za nas załatwi, my możemy dalej nic nie robić.
To Ale skoro
To jakby ktoś na którejkolwiek z granic chciał zastępować polskie państwo, chciał wchodzić w kompetencje służb, to oczywiście powinien zostać ukarany. Rząd zaproponował podwyżkę płacy minimalnej o mniej niż złotówkę na godzinę netto.
Siema! Skończyłem gotować ryż z kurczakiem i pomyślałem, że dziś przyjrzymy się osobie, która takiego ryżu z kurczakiem musiała zjeść dużo, patrząc po jego gabarytach, a mowa tu o Adrianie Zandbergu. Jesteście na kanale Kto Wygrał i dziś obejrzymy sobie wypowiedzi lidera partii Razem dotyczące oceny rekonstrukcji rządu oraz źródeł finansowania przez obecną koalicję. Nasz Duńczyk nie omieszkał też wypowiedzieć się w temacie granicy polsko-białoruskiej. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo inaczej wujek zdechnie z głodu przy tej inflacji. Jeśli zostawiliście, to mój żołądek jest bezpieczny, a ja mogę przechodzić do tematu. Adrian Zandberg postanowił podzielić się swoją oceną rekonstrukcji rządu pod przywództwem Donalda Tuska.
Ta cała historia o tej rekonstrukcji moim zdaniem ma takie tło. Trzaskowskiemu przegrał wybory Tusk i jego rząd. Tusk i rząd to było obciążenie dla Trzaskowskiego. Tusk to wie, więc chciał odwrócić uwagę opinii publicznej, żeby nikt nie stawiał kłopotliwych pytań, czy to polityka rządu jest odpowiedzialna za to, że pewnie najsilniejszy kandydat jego Platforma mogła wystawić, przegrał z Karolem Nawrockim, czyli no nie najsilniejszym kandydatem, którego mógł wystawić PiS. No i całkiem sprawnie się to premierowi Tuskowi udało, bo od wielu tygodni w studiach telewizyjnych zajmujemy się rozmową o tym, czy Iksiński zastąpi Pieprzykowskiego, albo czy Kazio będzie wiceministrem, czy też raczej Zdzisio, ale problem z tym rządem nie polega na jednej, drugiej czy trzeciej twarzy. Ja może powiem obrazowo. Mamy w tym momencie plan finansowania ochrony zdrowia, który oznacza, że wydłużą się kolejki. Mamy plan finansowania ochrony zdrowia, który oznacza zagrożenie prywatyzacją i likwidacją oddziałów szpitalnych. I naprawdę z punktu widzenia milionów polskich obywateli to naprawdę nie ma znaczenia, czy ten zły, szkodliwy plan, który oznacza, że tysiące ludzi stracą zdrowie i życie, będzie sprawdzała pani minister Leszczyna, czy pan minister Konieczny, czy ktokolwiek inny. Problemem jest to, że ten rząd głosi usługi publiczne.
Donald Tusk, mimo że faktycznie był, a w sumie to dalej jest dobrym politykiem, to jednak już całkowicie wyczerpał swoje polityczne paliwo.
Większość społeczeństwa ma o nim raczej negatywną opinię. Jarosław Kaczyński rozwiązał ten problem, schodząc na drugi plan, pozwalając innym aktorom takim jak Czarnek lub Jaki przejąć medialną ofensywę. Tusk z kolei nie ma żadnych poważnych zastępców, a jego wtrącanie się w wybory jest tylko obciążeniem dla jego kandydatów. Po klęsce, jaką odniósł w czerwcu, próbuje swojej już totalnie przeruchanej strategii mydlenie ludziom oczu obietnicami. Teraz nie ma jednak nic o deregulacji gospodarki, tylko za cel wybrał sobie rekonstrukcję rządu. Co to oznacza dla nas w praktyce? Nic. Dosłownie nic. Jest to tylko przykrywka zmiany, pod którą Tusk próbuje pozbyć się niewygodnych koalicjantów i to tyle. Rekonstrukcja nie obniży kosztów życia, nie zabezpieczy granic i nie zbuduje CPK. Ludzie od początku kadencji uśmiechniętych są zawiedzeni ich niską sprawczością i obietnicami, które nie zostały zrealizowane. Chyba każdy pamięta ich 100 konkretów. Najlepiej strategię Donalda Tuska podsumował jeden z jego koalicjantów: cóż szkodzi obiecać.
Bardzo proszę, podsuwam panu.
Nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham? <laughs> O, nie wierzę.
To taki żarcik.
Te słowa idealnie podsumowują to, jakie idee przyświecają Koalicji Obywatelskiej. Pokazuje to też sam szef rządu, który w wywiadzie u Bogdana Rymanowskiego na kilkanaście dni przed ostatnią turą wyborów przedstawił poważne zarzuty wymierzone w Karola Nawrockiego, a na podtrzymania swojej narracji, jakoby Nawrocki miał mieć związek z przestępczym półświatkiem, powołał się na Jacka Murańskiego, który w świecie internetu jest znany jako osoba o bardzo małej wiarygodności. Zandberg nie przestaje z krytyką rządowej partii i przechodzi do kolejnego tematu, który jest kamieniem w bucie uśmiechniętych, czyli dopłaty do budżetówki, które jak inne obietnice okazały się zwykłymi kłamstwami.
Przedsiębiorcy chcą innych rozwiązań, związki zawodowe innych, rząd próbuje to godzić. Wczoraj ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk przekonywała mnie, że ta podwyżka 140 zł brutto minimalnej no jest takim wyjściem kompromisowym z tego klinczu.
Nie, no nie żartujmy. Znaczy, nie wiem, co mówiła pani minister, bo nie słuchałem tego wywiadu, ale rząd zaproponował podwyżkę płacy minimalnej o mniej niż złotówkę na godzinę netto. No to oznacza w wielu domach, że będzie bardzo trudno, że rząd planuje w przyszłym roku tak naprawdę zacisnąć pasa na brzuchach pracowników. Tym bardziej, że już wiemy, jak wygląda wzrost cen energii, wzrost cen kosztów ogrzewania, wzrost cen życia.
No okej, ja to rozumiem, ale jeśli...
I z drugiej strony widzimy też jeszcze jedną rzecz, o której moim zdaniem rozmawiamy za mało, to znaczy, że ta polityka zaciskania pasa na brzuchach pracowników uderza w polskie państwo, bo rozmawialiśmy przed chwilą o płacy minimalnej, ale jest jeszcze Jeden słoń w pokoju, to znaczy płace pracowników budżetówki, płace nauczycieli, płace urzędników, płace ludzi, którzy pracują we wsparciu, w pomocy dla innych, tak?
Absolutnie kluczowe, czasem newralgiczne stanowiska.
Mówię, no tak, tylko że na tych newralgicznych stanowiskach rząd planuje tak naprawdę brak realnych podwyżek. I to nie w tym roku wyjątkowo, to jest kolejny rok z rzędu.
Rząd Tuska obiecywał nauczycielom, pielęgniarkom i innym pracownikom sektora publicznego godziwe podwyżki, ale gdy przyszło co do czego, okazało się, że nie ma na to pieniędzy. Pamiętacie te wszystkie protesty nauczycieli lata temu? Pamiętacie, jak Koalicja Obywatelska wycierała sobie tym mordę, zwalając wszystko na PiS i obiecując, że oni wszystko naprawią? I co? I gówno kurwa jego mać. Pieniądze są tylko na media publiczne, na propagandowe projekty i na premie dla swoich, ale dla zwykłych ludzi już nie. Duńczyk porusza kolejną ważną kwestię, która budzi poruszenie szczególnie wśród przedsiębiorców.
Usłyszał bardzo konkretnie wskazane źródła, po które nie chce sięgnąć, bo ten rząd z jednej strony zaciska pasa na brzuchach pracowników, a z drugiej strony jest bardzo grzeczny i układny, wręcz pokorny wobec największego biznesu, wobec wielkich korporacji, wobec banków. Dlaczego nie ma podatku od nadzwyczajnych zysków sektora bankowego? Dlaczego nie ma wprowadzonego podatku cyfrowego? Ja przez miesiące słyszałem, że musimy poczekać, bo komisja...
No, Komisja Europejska wręcz schodzi z tego tematu.
No więc właśnie, że musimy... Słyszałem, że musimy poczekać, bo Komisja Europejska załatwi to za nas.
Tak. To mówił premier Morawiecki, to mówił tak.
Czyli jak zwykle w przypadku rządu Tuska, niech ktoś inny to za nas załatwi, my możemy dalej nic nie robić.
Ale skoro Bruksela
Zandberg słusznie wskazuje na kolejny absurd polskiego systemu podatkowego, gdzie wielomilionowe korporacje, zwłaszcza zagraniczne, płacą śmiesznie niskie podatki w porównaniu z polskimi firmami z tej samej branży. Dobrym przykładem jest InPost, czyli firma Rafała Brzoski, którego Tusk próbował użyć w propagandowych celach. InPost płaci olbrzymie podatki w Polsce, gdy w tym samym czasie jego konkurencja, czyli zagraniczny DHL, płaci tylko ułamek z tego. To nie jest żadna konkurencyjność, tylko zwykłe okradanie polskiego budżetu. Rząd Tuska ma tu idealną okazję, by w końcu zrobić coś pożytecznego, sięgnąć po środki z podatku od nadzwyczajnych zysków banków i gigantów cyfrowych. Ale oczywiście nic z tego nie robią, bo wolą doić zwykłych obywateli i małe firmy niż postawić się zagranicznym korporacjom. To pokazuje ich prawdziwe priorytety, służenie wielkiemu kapitałowi, a nie polskim przedsiębiorcom. Tymczasem, gdyby rzeczywiście opodatkować te wielkie firmy sprawiedliwie, pieniędzy starczyłoby i na podwyżki dla budżetówki, i na rozwój kraju. Ale nie, lepiej udawać, że nie ma środków, niż narazić się zagranicznym lobby. A koalicji, jak widać, zależy bardziej na zagranicznych elitach niż na ludziach, którzy wybrali ich do reprezentowania ich interesów.
Pomimo tego, że Zandberg w wielu kwestiach mówi z sensem, tak jego wypowiedź dotycząca aktywistów pomagających imigrantom na granicy białoruskiej woła o pomstę do nieba.
Jeden z widzów zauważył, że jest taki cytat, że będziecie Państwo dążyć do umorzenia wszystkich postępowań wobec osób, które działały na pograniczu polsko-białoruskim i wtedy, jak rozumiem, przeszkadzały przecież służbom, tak jak...
No nie, ale nie mówimy o przeszkadzaniu służbom. Mówimy o tym, żeby jak ktoś komuś butelkę wody podał, to żeby go za to, że zachował się po ludzku w odruchu serca, państwo polskie nie traktowało jakby coś...
Ale widzi pan dzisiaj tę wschodnią granicę.
No tylko
Tam nie są ludzie, którzy potrzebują butelki wody.
No nie, ale mówimy o tych sytuacjach, do których tam wtedy dochodziło i tyle. No. Natomiast jeżeli mówimy o tym, co się dzieje się na zachodniej granicy, to ja widzę grupy, które chciałyby zastępować polskie państwo. Jakby ktoś na którejkolwiek z granic chciał zastępować polskie państwo, chciał wchodzić w kompetencje służb, to oczywiście powinien zostać ukarany, niezależnie od tego, czy mówimy o granicy wschodniej, czy mówimy o zachodniej granicy.
Nie, bo to jest tak naprawdę
Zandberg twierdzi, że polskie państwo skazywało ludzi, którzy na granicy polsko-białoruskiej podawali wodę imigrantom, mówiąc, że był to zwykły przejaw człowieczeństwa. Tylko że ludzie po drugiej stronie zapory nie okazywali takiej wdzięczności, jaką raczyli ich polscy aktywiści. Swoją wdzięczność pokazali, wbijając sztylet naszemu żołnierzowi, 21-letniemu Mateuszowi Sitkowi, młodemu chłopakowi, który stacjonował na jednym z punktów. Gdzie był Zandberg, gdy polski żołnierz walczył o życie? Gdzie jego oburzenie, gdy migranci rzucali kamieniami i butelkami w służby? Aktywiści nie są humanitarni, są pożytecznymi idiotami, którzy pomagają tym, którzy gardzą Polską i Polakami. To nie jest pomoc, to współudział w agresji. Polska granica to nie miejsce dla lewicowych eksperymentów społecznych. To linia frontu, gdzie decyduje się bezpieczeństwo naszego kraju. A wy co uważacie o słowach Zandberga? Popieracie jego tok myślenia w sprawach, które porusza, czy może macie kompletnie inne zdanie na ten temat? I koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu co do jego słów o polsko-białoruskiej granicy. Ja tymczasem będę spadać. Zostawcie łapkę w górę oraz suba, byliście na kanale Kto Wygrał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!